Cześć kochani, witajcie ponownie w mieście Atramentowych Słów. Zapraszam Was dzisiaj na kolejną recenzję i nagrywam już dzisiaj trzeci film, więc trochę mi się głos łamie. Będę chciała opowiedzieć Wam o książce, z którą nie za bardzo się polubiłyśmy, a bardzo chciałam się z tą książką polubić, bo gdy zobaczyłam ją w zapowiedziach, może nie tyle okładkę, jak opis i to, że napisał to polski autor, facet, to no po prostu chciałam, chciałam przeczytać fajną historię, która zapowiadała się ciekawie, a w sumie ciężko mi o tej książce opowiadać. I jest to Rudowłosa ze Starych Babic Janusza Niżyńskiego, autora, który podobno na rynku wydawniczym jest już dwadzieścia lat. Ja nigdy o nim nie słyszałam, przynajmniej z żadną jego książką się nie spotkałam, nie kojarzę. Dajcie znać, jeżeli znacie, dajcie znać, jeżeli znacie Masło Maślane. Jeżeli kojarzycie lub czytaliście jakąś książkę tego autora. Ta okładka mm, nie do końca mi się podoba, ale jakoś tak mm, przykuła mój wzrok, dlatego że jest taka wiosenna. E, I gdy przyszła do mnie od wydawnictwa mm, i wyjęłam ją z koperty, to poczułam takie ciepełko, że jej, wreszcie przyszła wiosna, a jak na złość tego dnia właśnie padał śnieg u mnie. Nie wiem jak u was. I mówię sobie, usiądę, przeczytam, zrelaksuję się, bo jak głosi tytuł, pu, opis z tyłu, czy współczesny Kopciuszek znajdzie swojego księcia? Rudowłosa ze Starych Babic to wciągająca od pierwszych stron współczesna powieść o marzeniach, miłości, intrygach i rozczarowaniach. Um, I tak, mm, faktycznie jest to historia dziewczyny Olgi, która pochodzi z Ukrainy. E, jej rodzice zginęli w wypadku, ona też brała udział w tym wypadku. E, jedyną pamiątką po nim jest taka szrama na policzku, dosyć widoczna, więc taki trochę Harry Potter, tylko Harry miał bliznę, e, bo Dursleyowie opowiadali mu, że rodzice zginęli w wypadku, tak? E, o to mi chodzi. E, I od niedoli ratuje ją wspólnik ojca, który ją przygarnia. No i ten wspólnik jest jej ojczymem, który też ma córkę, Stellę, i ta jego córka jest taką po prostu totalną, totalnym pustakiem. Taką Barbie doll, która nie ma żadnego celu w życiu. Jedyny jej problem to tak naprawdę makijaż, fryzjer, paznokcie, kosmetyczka i facet, z którym powinna się hajtnąć, który jest bardzo bogaty i na niego poluje. I to jest w ogóle ten książę, ale tak szczegół. I Olga jest zmuszana do tego, żeby studiować za tą Stellę na uczelni.
Po prostu za nią studiuje, rozumiecie? E, tak jakby mm, przedstawia się tożsamością tej swojej przyrodniej siostry. E, I za nią też e, aplikuje na staż, e, w którym poznaje e, różnych ludzi e, i tak dalej, i tak dalej. E, I Olga jest taką postacią e, ciamajdą, taką trochę belną ze zmierzchu. E, potyka się, upada e, i gada do siebie. To jest najgorsze. E, I właśnie w momencie, gdy dwójka głównych bohaterów się spotyka, ona siedzi na ławce pod drzewem, już nie pamiętam dokładnych okoliczności, e, dlaczego ona pod tym drzewem siedziała. W każdym razie płacze i gada do siebie i on to widzi. I też gada do siebie. <laughs> Po prostu mm, jest to fajna historia, można się faktycznie pośmiać, ale to, co najbardziej mi przeszkadzało w tej książce, to narracja. Boże! Już na pierwszej stronie, może przeczytam wam fragment. Mm, ja rozumiem zamysł autora, że to ma być zabawne, śmieszne i tak dalej, ale mm, przeczytam wam dialog pomiędzy dwoma facetami, którzy są najlepszymi przyjaciółmi. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, Dareczku, co byś zrobił, gdybyś był Bogiem? Nieoczekiwanie zapytał kompana nieco starszy od niego Sebastian Latecki. Mężczyzna o atletycznej posturze i bujnych czarnych włosach przewiązanych z tyłu głowy w krótki kucyk. Dalej jest opis. Gdybym był Bogiem, powiadasz, a nie jestem nim, przyjacielu? Jak sądzisz? Jestem. Sądząc po moim powodzeniu u tutejszych kobiet, jestem nim z całą pewnością. Każda patrzy na mnie, we mnie jak w święty obrazek. Jednak co z tego? Nic z tego. Żadna niczym mnie nie rajcuje, niczym nie epatuje, nie kusi. Na cholerę mi taka boskość. Mm. I generalnie bohaterowie rozmawiają ze sobą w taki dość niewspółczesny sposób. E, nie wiem, czy w ogóle dwóch dorosłych facetów, kawalerów, um, rozmawiałoby ze sobą w taki sposób, um, w taki epicki, z jakimiś wyniosłymi słowami. To był tylko taki delikatny przykład, tego jest tutaj więcej. No nie, ten styl, styl narracji, styl pisania, to jak bohaterowie się w ogóle zwracają do siebie, kompletnie mi się to nie podobało. I czytałam nawet opinię na Lubimy Czytać, bo mówię, Boże, może to ja jestem jakaś powalona, że po prostu no, no nie podeszło mi to, tak? Ale faktycznie czytam mm, wpisy dziewczyn właśnie na Lubimy Czytać i nie jestem jedyna, która ma problem właśnie z tym, w jakiej formie ta historia jest napisana. Bo tych ym, Retellingów Kopciuszka mm, to już mamy naprawdę dużo. I w książkach, i w filmach, w serialach. Ten motyw naprawdę bardzo często się prze, prze, przeplata, że jest dziewczyna, która jest po prostu szarą myszką i nagle pojawia się facet, który totalnie się w niej zakochuje. Olga, tak jak już wspomniałam, jest taką postacią ciamajdą i ym, w ogóle zacznijmy od tego, czy ona by mogła faktycznie podawać się za swoją siostrę i studiować. Czy nasz kraj w ogóle przymknąłby na to oko, czy dopuściłby do tego, czy w naszym kraju nie ma zbyt wielkiej biurokracji i w ogóle tego wszystkiego, że to faktycznie by przeszło? No nie wiem, nie wiem. I facet, Sebastian, który poznając w ogóle naszą główną bohaterkę, podaje się za kogoś innego, więc tutaj z tymi tożsamościami to widzę, że autor zaszalał, bo praktycznie nikt w tej książce nie jest sobą, a przynajmniej nasza dwójka bohaterów. Faktycznie jest to historia, która jest lekka, którą można przeczytać w jeden wieczór. Ja ją przeczytałam w jeden wieczór, a to jest prawie pięćset stron. Która jest zabawna, którą można potraktować z przymrużeniem oka, którą można przeczytać faktycznie na raz i, i fajnie się przy tym bawić. No, jest tu super poczucie humoru, ja nie powiem, że nie. Są tu momenty, w których naprawdę człowiek się śmieje e, i zastanawia się w ogóle, Boże, Olga, co ty robisz? Dlaczego tak robisz? E, I to, jak ta dziewczyna w ogóle, jak jest przedstawiona ta postać właśnie tej, tej dziewczyny, to jest zabawne, ale, ale sposób narracji, no, no nie. No nie, strasznie ciężko mi się to czytało, przynajmniej na początku. Ten początek był dla mnie po prostu straszny, bo weszłam w tę książkę po wysłuchaniu Planety Singli i po przeczytaniu yy, stacji końcowej Auschwitz, więc to zupełnie inna narracja. Stacja końcowa to w ogóle inny temat, ale Planeta Singli, jeżeli znacie film, to wiecie, jak tam akcja leci. No po prostu przez tą historię się, się płynie, bo jest fantastycznie napisana nawet w formie książki. A tutaj, no tak było mi ciężko w ogóle załapać styl autora, że naprawdę autentycznie jest mi z tego powodu przykro, bo historia jest fajna. Fajna historia, miała potencjał yy, i kurde, no która z nas nie chciałaby spotkać tego yy, księcia z bajki? No ja swojego spotkałam, ale no będąc nastolatką o tym się tak naprawdę myśli. I Olga ma dwadzieścia parę lat tutaj, studiuje, więc już nie jest, nie jest nastolatką, a zachowuje się czasami tak dziecinnie.
No nie, nie wiem, nie wiem co o tym sądzić. Dajcie mi znać, jeżeli czytaliście tę książkę. Ja, panie Januszu, ja pana naprawdę bardzo przepraszam, bo ta historia jest fajna, naprawdę jest fajna, tylko pana styl, no nie podszedł mi. Ja, ja nie czytam książek takich, z taką narracją. No ja nie wiem, jak ja mam wam to powiedzieć, bo ja nie lubię opowiadać o książkach, jeżeli coś mi się w nich nie podobało, bo mi się aż serce kraje po prostu, że, że, że muszę powiedzieć, że coś mi się nie podobało. Bo ja mam tak, że jeżeli przychodzą do mnie właśnie książki do recenzji, to ja zazwyczaj próbuję z nich wyciągnąć pozytywy i jest wszystko tak naprawdę spoko. A tutaj no nie mogę tego zrobić, bo, bo jestem no między młotem a kowadłem. Mówię, historia super, ale to, jak ci bohaterowie się zwracają do siebie, jak ona jest napisana i przeczytam sobie w ogóle, co ja tu jeszcze chciałam wam... A, mm, fajną postacią jest gosposia, która pracuje w domu właśnie tego ojczyma i ona się wydaje taką jedyną przyjaciółką właśnie w życiu Olgi i to też jest dziwne, że dorosła dziewczyna jest na tyle zakompleksiona i w ogóle, że no nie potrafi się nawet odnaleźć w gronie studentów yy, i nie potrafi sobie znaleźć yy, przyjaciółki w swoim wieku. Jakby rozumiem koncept, ale no przykro mi po prostu, że, że ona ma takie ciężkie życie. Momentami widziałam w niej troszeczkę siebie, bo ja też miałam um, różnego rodzaju problemy z odnalezieniem się w nowych sytuacjach i tak dalej. Już trochę z tego wyrosłam, um, trochę zebrałam doświadczenia życiowego i teraz wszystko wygląda troszeczkę inaczej. Więc no postać Olgi i w ogóle romans między dwójką głównych bohaterów, fajnie się to zaczyna, ale później jest tyle intryg i zawiłości między nimi, że w sumie wszyscy wiemy, do czego prowadzi koniec. Do, do, do czego tak naprawdę autor dąży, jeżeli chodzi o zakończenie, więc to zakończenie już jesteśmy w stanie tak naprawdę powiedzieć bez nawet czytania tej książki. Więc nie wiem, naprawdę, może już po prostu się zamknę, bo <sighs> dajcie znać, jeżeli czytaliście tę książkę. Um, czy ją polecam? No, na własną odpowiedzialność. Um, tak jak mówię, historia jest fajna, można się pośmiać. Momentami trochę przypominało mi to konkurs na żonę Beaty Majewskiej, ale tam jakoś tak to wszystko było fajniej po prostu poprowadzone, a tutaj no niby są te intrygi, niby akcja cały czas się dzieje i, i są fajne momenty i można się pośmiać, ale Ale ten styl, to jakich słów w ogóle bohaterowie używają, jak oni się zwracają do siebie, no nie, no to nie jest, to nie jest, tak się współcześni młodzi ludzie na pewno nie zachowują. I, i dlatego ta książka nie jest dla mnie no, autentyczna, tak? Nie jest autentyczna i fajnie, że też jest przedmowa autora w ogóle na samym początku, więc y, on też tak odniosłam wrażenie, że traktuje tę historię z przymrużeniem oka, więc z przymrużeniem oka jak najbardziej, ale na poważnie, no niestety nie. I to by było na tyle, kochani. Ja nie będę się dalej rozwodzić, bo w zasadzie żadnych konkretów nie powiedziałam wam tutaj. Mniej więcej o czym jest książka, nie będę wam zdradzać oczywiście wydarzeń, zakończenia i tak dalej, no bo no nie, jeżeli jest ktoś, kto chciałby po tę książkę sięgnąć, no to, no to sięgnijcie chociażby z czystej ciekawości i dajcie mi później znać, czy faktycznie to coś ze mną jest nie tak, czy, czy to z tą historią jest coś nie w porządku. I to by było na tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć!